Hejka kochani, jesteśmy już po nagrywkach wszystkich, ale ten vlog będzie o tym, jak to wszystko było. Wszystko nagrałam, jak występowałyśmy z teściową w pytaniu na śniadanie i mam nadzieję, że Wam się spodoba ten vlog. Było dużo stresu, ja teraz właśnie jestem świeżo po tym wszystkim i, i po prostu mogę już odetchnąć. Naprawdę było warto się stresować, bo było cudownie. Jesteśmy teraz w hotelu, będziemy szły zaraz na obiad. No i fajnie. Polecam Wam obejrzeć ten vlog do końca, bo na koniec pokażę Wam, jak wygląda teściowa w nowej fryzurze.
Pięknie. Jakby teściu to zobaczył, to nie.
Masz stracha?
No. Nie mam, nie to, że mam stracha, no. Co oni mi mogą zrobić?
Nic mi nie zrobią.
Nie mam stracha, tylko takie, no wiesz, no.
Nic mi nie zrobią, bo mam żółte papiery.
Lecimy. Teściowa.
Na ścięcie lecimy.
Będzie dobrze. Nic nie palnij tylko. Jak ci...
Nic nie, nic nie będę mówić, po prostu.
A jak ci się podoba Warszawka?
Na kłódkę nie podoba mi się.
Czemu?
No nie podoba mi się, powiedziałam ci. Czemu? Bo to mi się podoba, to mi się też musi podobać.
Tak.
Nie podoba mi się.
O to chodzi.
Mi się podoba Kraków.
<laughs> Co? No?
Coś powiedzieć?
No powiedz, że masz rezerwację. Ja zaraz ci dam voucher. Zaraz podejdę z tobą. Możesz wejść na YouTubie? Możesz? Słuchajcie tego. E, mama dostała upgrade pokoju za darmo.
Czemu?
No bo nie ma już standardowych i mama dostała luks.
Słuchajcie, jest szósta rano, więc my idziemy na śniadanie. Jak możecie zauważyć, bardzo fajny hotel nam się trafił. Wszystkie koszty związane z pobytem oraz śniadaniem były po stronie T V P. Ten głodomor w szarej bluzie to jest teściowa. Chodźcie się rozejrzeć, co nam tutaj szykują. Od razu mówię, że to jest moja ulubiona część. Tu mamy fasolkę w pomidorach i smażone pieczarki. Następnie bułeczka z czekoladą. Boże, ona była przepyszna, wzięłam sobie jabłecznik, jeszcze jakieś ciasto. Tutaj mamy wybór dżemów. Jakieś urządzenie samo robi placuszki. Świeżo wyciskane soki, woda, kawusia, herbaty, tu szyneczki. Dalej pasztet, który wzięłam sobie, ale nie był jakiś mega dobry. Makrelka. Dalej jakaś sałatka czy pasta jajeczna, nie wiem co to jest. Różny wybór warzyw, oliwki, kiszony ogórek, który mnie w ogóle nie powalił, jaki pasztet. Kolejna sałatka. Dalej mamy ryż z warzywami. I tu moja ulubiona część, różnego rodzaju pasty i ser. Uwielbiam. Jogurty i różne takie tam. Chodźmy na wypieki. Słuchajcie, wybór był przeogromny, ale my z teściówką wzięłyśmy tak troszkę, bo mamy stresa na maksa. Psikam się prezentem od teściowej, dodaje mi pewności siebie. Jak Wam się podoba moja nowa torebeczka, wrzucę link tutaj w opisie. Mi się wydaje, że jest przepiękna.
Tak zwane.
Dywan czerwony, teściowa. Pięknie ci w tych butach. Rockstar.
Jezu, nie, nie, nie.
Mama, na YouTubie jesteśmy.
A, o Jezus. Sorry, sorry, coś tam. Dzień dobry. Ten pan co gotuje. Ten pan co gotuje, tego lubię. Sky Maja, Maja czy coś, coś takiego. No. Maria tu mnie cały czas, a ja kurde uderzenie mam właśnie.
Mama, po co ty mówisz na YouTubie, że masz uderzenie?
A ty, ty to nagrywasz?
A co ty myślałaś, że ci lustro robię?
No tak, właśnie, właśnie tak.
No super, to może powiedzieć, że mam wrażenie, no starsza kobieta.
O,
Nie mów o babem.
będę tak mówić. Będę mówić, co będę chciała.
Państwo Marysia Stanisławska, synowa Moniki. Jak się domyślają Państwo, Monika Stanisławska, teściowa Moniki jest... Czy wy się lubicie? Najpierw, ale tak szczerze, czy trochę?
Bardzo.
Bardzo.
O, obie równo powiedziały, czyli to prawda.
Po jednej nutce szybko poszło.
Dobrze, a jak mówisz do teściowej?
Na początku mówiłam na pani, później e, mama zaproponowała mówić do niej na ty, Monika. Mówiłam na ty i mówiłam Monika.
Musiałaś się przyzwyczaić.
Tak, a później jak zaczęłyśmy razem mieszkać, bo akurat mieliśmy remont w swoim mieszkaniu, więc się prowadziłam do teściowej i to był najlepszy czas w moim życiu.
Uuu.
Maria powiedziała, że ja nalegałam na mama, a ja tak bardzo nie nalegałam, tylko to była taka dziwna sytuacja, że tak, razem jemy, razem wszędzie chodzimy, razem wszystko robimy, a ona do mnie mówi na pani. Więc ja mówię, Maria, no pani to jest sąsiadka obok, mówię, no albo mów mi po imieniu, yy, albo no nie wiem, no na ty różnie, no byleby nie pani, no bo to było straszne dla mnie, to pani. No i wtedy Maria się tak przełamała, najpierw Monika, a
Przez dwa dni mówiłam Monika, Monika, a później mówię, dobra, mama.
Jest mama. E, Droga Moniko, czy jest jakiś klucz na to, żeby lubić własną synową? Czy synowa musi być jakaś, czy to są jakieś, nie wiem, metody na to?
Jest takie powiedzenie, że jeżeli mądra teściowa zyskuje córkę, a ta niemądra e, straci syna. I coś w tym jest, prawda?
tak, jest, tak. Ja uważam, że też trzeba chcieć, po prostu. Trzeba chcieć, polubić się, bo my, ja nie powiem, że od razu... Mm, tak, syn wprowadził Marię, ja powiedziałam, o wow.
Zapałałaś miłością. To jest to.
Ale powiedziałam na temat wyglądu, ale nie na temat charakteru. Ale nie było tak od razu, że tylko po prostu ja bardzo chciałam, a ja chciałam dlatego, że tak, wiedziałam, że mój syn, my jest, bardzo byliśmy zżyci, jesteśmy.
Mama się wywaliła. Pokaż mama dziurę.
Tara.
Roz, rozwaliła kolano.
Tego jeszcze nie wiem, ale oczywiście.
Chodź, chodź.
W tą dziurę?
Tak, tak, idź. Nie robię zdjęcia, tylko nagrywam.
Pytanie na śniadanie. Ojej, a ty, a ty co? Poszedłeś do mnie?
A może mi zrobicie zdjęcie?
Tak.
Mama, jak było?
Co?
Jak było?
Spoko.
Pójdziesz jeszcze?
Jak mnie zaproszą, ale w innym temacie.
Czyli beze mnie.
Z tobą.
To jaki inny temat <laughs> niż synowa i teściowa?
No, no. No już o relacjach wiedzą naszych, to teraz mogą nas zaprosić na przykład.
W innym temacie nie jesteś ciekawy.
E,
No, który temat?
No, który temat na przykład? Eee, a propos, o, jak mnie syn wkurza. Cały czas. I mnie hejtuje.
Fajny temat.
Syn hejter.
Syn hejter.
Pokażę wam swój widok z okna i zobaczcie tą kamienicę. Wygląda jak po drugiej wojnie światowej.
O Boże, to.
Co tam masz?
Ten klocek Muzeum Nowoczesnej Sztuki. Dramat.
Powiem wam tak. Jedynie co powiem, to jest to, że wyszłam tak grubo w tej telewizji, że to szok. Może na żywo też taka jestem.
Mas. Masakra. Takie pierdolone zależy.
Sama prawda. Sama prawda z mojej strony. Te churrosy to jest najlepsze, co może być. Pokaż, Bartosz. Ostatni. Wzięliśmy dwa kubki takiego.
Takie tłuste, niezdrowe, ale mm, pycha.
Dobre? A jak ty się czujesz, Monika, w Nowym Jorku?
<laughs> Jak Monik.
Monik!
O? Mm.
I Mary. Mary i Monik.
Mo, tak, Mary Monik, no.
Helena w Złotych Tarasach. Pokaż Helenę. Helena, wywiad, jak ci się podoba?
Dzięki bardzo, że pokazujesz. Helena, jak ci się podoba złote, ta, złote tarasy? Sephora?
Ale mówię, że wszystko się...
Biegnij, Helena, biegnij. No dobra, już jesteśmy w domu. E, bardzo przepraszamy Was za światło, bo musieliśmy ułożyć dziewczynę spać. I dopiero teraz mamy czas ponagrywać, poopowiadać Wam, jak było. Mamy jak było.
Fajnie było. Fajnie było. Stresu było dużo, ale niepotrzebnego.
Ogólnie powiedzieli, że nie widać było po tobie, że się stresowałaś, tylko po mnie było widać, że się stresowałam.
Tak? Kto tak powiedział?
Tak powiedzieli. No ludzie mówią tak. I że bardzo ładnie wyglądałaś.
O, no to...
O mnie nie wspominałam.
<laughs> Yy, coś miałam powiedzieć. No, stresowałam. Ja się bardzo stresowałam. Bardziej od ciebie.
Mama się wywaliła.
Na koniec.
Rozwaliła sobie kolano, w studiu się wywaliła. Rozwaliła sobie kolano, dziurę zrobiła w spodniach, a takie były fajne spodnie.
Pozazdrościłaś mi takie, mówisz, takie fajne spodnie, skąd masz?
No nie, no nie mów tak.
A te spodnie miał, te spodnie z dziesięć lat miałam.
Fajne były spodnie i ja się w nie nie zmieściłam się nawet. Także ja się nie zmieściłam w nie nawet.
No to, to nie żałuję za bardzo. <laughs>
No, w każdym razie, co jeszcze opowiesz? Mamie na początku zrobili słabą fryzurę, to znaczy jej się nie podobała ona, więc ona sobie sama ją naprawiła. Niestety nie pozwolili nam nagrywać tam, wiesz, w tym, w tym pokoju, gdzie szykowali nas.
Nie?
Powiedzieli, że nie wolno, bo ja chciałam nagrać coś. No ale ja spytałam najpierw, czy można.
A.
Powiedzieli, że nie, nie wolno ogólnie nagrywać. Więc nie udało mi się nagrać, jak tobie robili fryzurę, jak ciebie malowali. Mamie nie pomalowali <laughs> rzęs.
No, nie wiem, pani zapomniała chyba.
No chyba tak.
Bo ona się tak śpieszyła, biegała, tu na plan jeszcze szła poprawiać makijaż, jak była reklama, coś tam.
Ale organizacja była naprawdę super, dopięte wszystko było na ostatnim guzik, nie?
Ale myślę, że tam no, to jak w telewizji, no oni mają, przecież tu reklama, tu coś tam, to oni mają co do sekundy to wszystko, nie?
No. Piesek to był niezapowiedziany gość.
Mhm.
Pani po prostu, pani psycholog przyszła z pieskiem i mówi, mogę z pieskiem. No i jej pozwolili, więc to nie było w planach. Tak samo nie było w planach w ogóle te pytania, to my dostałyśmy e, zupełnie inne i my przez cały wieczór, to znaczy mama nie, ale ja się szykowałam z pytaniami, bo ja się bałam, że palnę coś niepoprawnie po polsku i w ogóle, więc ja tam sobie w głowie wymyślałam, jak to powiedzieć i w ogóle, no oczywiście, że samą prawdę, ale no chciałam to ułożyć jakoś w ładne zdanie, a dostałyśmy zupełnie inne pytania już na koniec.
A ja w ogóle odpuściłam to, bo jak ja po prostu byłam taka zestresowana, ja mówię, w, w tyłku to mam, co będzie, to będzie.
A najgorsze jest to właśnie w tym wszystkim, że ja właśnie dostałam pytanie i ja powiedziałam niepoprawnie po polsku. Bez sensu zdanie.
Tak się przygotowałam, że
To pierwsze, bo taki strzał był pierwszy, no. Ale ogólnie nic, nic nie było z tych pytań, kompletnie. Ale w ogóle mi się wydaje, że rozmowa poszła jakoś tak.
za mało dały nam do, dali nam dojść do słowa. Ja bym jeszcze tam się rozgadała na pół godziny.
<laughs>
<laughs> Ale się nie udało. No.
No.
Teraz mama jedzie do Poznania, jutro już jedzie.
Mhm.
Więc mama będzie dla Was nagrywać filmik ze wszystkiego. Teścia nagra tak samo.
Jak się da nagrać? No nie wiem.
Room tour zrobisz? Pokażesz hotel, w którym zostaniecie?
No coś tam. Wiesz, że ja taka nie jestem do nagrywania.
No ale nie umiesz nagrywać room tour?
O Boże, nagram.
Nagrasz?
No nagram, nagram.
No obiecaj. Ja mamie zarezerwowałam na bookingu hotel. Mama sama zapłaciła za siebie, ale w sensie, że znalazłam im hotel fajny. Mam nadzieję, że będzie fajny. I no co, no jedziemy. Jedziemy do Poznania. Lecimy.
Hejka, my w drodze do Poznania. Pogoda fatalna. Mężuś prowadzi. No i pokażę wam później efekt mojej przemiany.
Jojo.
Życzcie teściom miłego odpoczynku w Poznaniu. Mama specjalnie tam pojechała, żeby zrobić sobie włosy, efekt których zaraz zobaczycie na filmiku. Powiedzcie, jak wam się podoba. Ona naprawdę o nich bardzo, bardzo marzyła. Od dzisiaj nowe filmiki z nową teściową. Papatki!